No siemanko, siemanko, z tej strony Dami and welcome back to Roblox! Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Robloxa. Ostatnio otworzyliśmy konto Bunzo Bunny'emu. Już wam pokazuję, jak wtedy się ubraliśmy. Wchodzimy w Collections i z tego, co ja pamiętam, to musimy to sobie tutaj pościągać. Ja w ogóle teraz sobie doładowałem e, konto, mam aż tysiąc Robuxów. Lara wam teraz tutaj pokazuje, że, że ma takiego marszala tutaj. I teraz tak, to ściągamy i patrzcie, no my byliśmy tak ubrani. Green Party Hat, Solid Yellow Bunny Ear, Symbols, Spring Bunny i Poppy Playtime. I tak byliśmy przebrani za Bunzo Bunny'ego. Tylko oczywiście, o, coś tutaj chyba usunęli, albo coś się nie wczytało. I muszę wam powiedzieć, że ostatnio tak sobie chodziliśmy i was, o, widzicie? Patrzcie, wyglądamy jak Bunzo Bunny. Tylko oczywiście tutaj też zmieniłem jeszcze e, skin tone na bardziej chyba taki pomarańczowy to był z tego, co pamiętam. I wtedy wyglądaliśmy dosyć, dosyć legitnie wyglądaliśmy. Ale moi drodzy, dzisiaj, tak jak wam w, w tytule odcinka piszę, przebierzemy się za Amandę bądź też Wooliego, ponieważ Woolly to jest taka bardzo przestraszona postać i ona się boi Amandy, jest też, ma alergię na mm, jabłka, więc jeżeli chcecie, abyśmy dalej grali w Robloxa, zostawcie koniecznie hashtag owieczka. Lecimy z tym, bebe. Dobra, weźmy tutaj, wpiszmy może na początek Woolly i zobaczmy, co my teraz tutaj mamy ciekawego do ogarnięcia. Co my tutaj będziemy mieli fajnego? Bo jeżeli ja tutaj wpiszę Woolly i mi się tutaj wgra, to mamy tutaj jakąś koszulkę, taką fanart, ale jest taka sobie, muszę wam powiedzieć. Tutaj jest coś fajnego. Ty, tu jest Yoshi, patrz, tutaj nawet Yoshiego mamy, widzisz to? Możemy się ubrać jako Yoshi, ale boję się, że jak my to sobie kupimy, to za chwileczkę znowu mm, nam tutaj po prostu usuną to, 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 to jest bez sensu. Dobra, ja widzę, że to jest dosyć spoko, więc będziemy mogli sobie to zakupić. Woolly Amanda the Adventurer, weźmy to sobie i następnie weźmiemy jeszcze to drugie, co tutaj było. To było to chyba, bo mamy spodnie i mamy też teraz tutaj górę, więc spójrzcie, mamy już tutaj spodnie i górę. Tylko że weźmy, zróbmy może coś takiego, że ja też wpiszę może sheep, czyli owca. Może coś ciekawego tutaj znajdziemy. O, patrz to, patrz to, widziałaś to? Cutest Lamb Hood and Pink, tylko że my budujemy dzisiaj, albo raczej tworzymy konto Wooliemu. Ja ci pokażę, jak Woolly wygląda. Wpiszmy tutaj Woolly Amanda, widzisz, i tworzymy taką postać, widzisz? Taką postać tworzymy, takiego Wooliego. Amandę może później też sobie stworzymy, jeżeli będziecie chcieli, także zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej Robloxa, tworzenia jakichś awatarów i wydaje mi się, że taka Amanda mogłaby być dosyć spoko. Więc ja widzę, że byśmy mogli sobie kupić na przykład Sheep Suit i to by było w sumie spoko i Sheep Hoodie. Ja sobie kupię coś takiego, dobra.
E, purchase completed i weźmy sobie może tutaj jeszcze stwórzmy, o, coś takiego. I my się przebierzemy, o, sheep costume tam w ogóle jest, ale to mi się za bardzo nie podoba, bo mamy tutaj sheep suit i mamy sheep hoodie. Za chwileczkę wyślę na Discorda też linka, ponieważ ja się przebiorę za Wooliego i za chwileczkę będziemy was straszyć i najprawdopodobniej pogramy sobie w Murder Mystery dwa, ponieważ już bardzo długo nie graliśmy i wy możecie do mnie dołączyć. Co tam było ciekawego? Pokaż mi, co tutaj mamy ciekawego. O, jest też pink, rzeczywiście, no. Also available in pink. Pink wygląda dosyć ciekawie, no. Co tutaj ludziska piszą? Copy and paste this message, I need to it buy, I can't get it. Dlaczego? I got reminder of that one short film. Dobra, wejdźmy sobie może teraz na nasz awatar i spójrzmy, jak my już pomalutku będziemy tutaj wyglądać. Bo jeżeli ja ubiorę tutaj ten sheep hoodie, sheep suit, to sobie tutaj e, wyłączymy, bo tego nie będziemy potrzebowali. To wyglądamy tak, mamy tutaj jeszcze symbols ubrany, to też nie, o, może tą rączkę sobie też weźmiemy. Woman head, sheep suit, mm, dobra, cymbałki też odchodzą. I mamy też standardową głowę. Tylko pierwsze, co mi się już nasuwa, to będziemy musieli zmienić skin tone. Najprawdopodobniej na taki e, brązowy. No nie wiem, czy on wygląda. No niby jest taki brązowy, ale chyba bardziej czarny jest, widzisz? Więc najprawdopodobniej będziemy musieli użyć taki czarny skin tone. No i on już wygląda dosyć potężnie, dosyć fajnie wygląda. Tylko, moi drodzy, weźmy sobie może też e, biały. Biały nie za bardzo, on musi być czarny. Advanced. Czy ja mogę wziąć bardziej czarny, czarny? Może coś takiego. Takie coś powinno być chyba lepsze, tylko że wtedy nie widać e, naszej ekspresji na twarzy, więc ja po prostu pójdę sobie z tym szarym. Dobra, idźmy jeszcze raz do Avatar Shop i my byśmy musieli mu tutaj zmienić może wyraz twarzy. Nie wiem, czy mam jakiś tam przestraszony wyraz twarzy, chyba nie, bo mamy króliczka, mamy coś innego. E, scared. I weźmy tutaj, wpiszmy w, nie w all categories, tylko weźmy sobie.
O, Bibi!
Blippi tam był, rzeczywiście, no. I mamy scared face, tylko że ja tutaj nie widzę żadnych. O, hold it in. To wygląda dosyć ciekawie. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? O, patrzcie, manga mask, worry, tylko że on wtedy miał.
Zobacz!
O, rzeczywiście, no tutaj też jest coś takiego fajnego, tylko nam to tutaj nie będzie mm, jeszcze pasować. Co my tutaj mamy? I hate noobs, to za bardzo nie, on musi być taki przestraszony. Anime surprise też nie pasuje. Big Sad Eyes mamy. Ok, i co my tu? Z Concerned też tutaj mamy ciekawego. Mamy też Anguished. Lizak tutaj też jest, dokładnie. Tylko ja bym coś takiego bardziej fajniejszego potrzebował. Takie, że on by naprawdę e, mm, mega był przestraszony. Wejdźmy może, czekajcie, Revelance Most Favorite.
I wpiszmy tutaj też face i zobaczymy, co teraz się stanie. dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset robuxów. To jest po prostu masakra. No jest też lizak. Zobaczymy, co z tym lizakiem możemy zrobić. Może go będziemy mogli też wziąć w rękę, ale Wooly bardziej by potrzebował jabłko, wiesz? Więc będziemy musieli poszukać tutaj jabłek. Face, Wooly i tutaj wpiszmy może scare. To teraz, teraz nam powinno coś fajnego znaleźć, bo muszę wam powiedzieć, że tutaj, żeby poszukać coś na tym Robloxie ciekawego, to to jest po prostu masakra. Ale no dobra, no mamy tutaj też hold it in, więc ja sobie zrobię try it in, e, try on, try on, try on bubblegum. Też to będziemy mogli sobie tego lizaka zobaczyć. Jest taki smutny. Niby by pasował jako Wooly, ale to jest, to kosztuje trzydzieści trzy tysiące. Wiesz, ile to jest trzydzieści trzy tysiące? Skoro ja, ja mam tysiąc robuxów i to kosztowało około pięćdziesiąt złotych, nie? Patrz, mamy teraz tak. tysiąc robuxów to jest pięćdziesiąt złotych, nie? A to kosztuje trzydzieści pięć tysięcy robuxów i to kosztuje X, więc X to mamy... Ja już wam to szybko policzę. Wiecie, ile to jest w złotówkach? To kosztuje, moi drodzy, tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych kosztuje taka twarz. To jest aż niemożliwe. No, może na następnym odcinku sobie mm, kupimy coś takiego. Concern też mi się nie podoba. Ten tutaj też mi się nie podoba. Bubblegum, sprawdźmy to. Jest też niebieski lizak, no. O, lizaka ma w buzi, no ale nie chcę, żebym miał tutaj lizaka w buzi. Ja bym bardzo chciał, żeby on miał jabłko w buzi. Tutaj mamy, czekajcie, też Tired Face, Disbelief Monster to będzie pasować do Amandy. Beast Mode, siedemdziesiąt osiem tysięcy robuxów. Nie no, to jest, to jest aż niemożliwe. No już pomalutku jesteśmy blisko. O, może to? Czekaj, sprawdzimy to. Tylko ja sobie może zobaczę jeszcze e, Scared Face. Widzę. O, i tutaj też jest Michael Jackson. Dobra, ja znalazłem tutaj coś takiego. Woebegone. Ok, try it on. I następnie mamy też Shocked, jest spoko. I mamy też Tiger Chase Fear Face.
Dla mnie.
E, description. A, Tigers. No dobra, czekajcie. Przetestujemy sobie najpierw. O, to jest chyba spoko, bo on tutaj płacze. Jak wpiszemy sobie Amanda Wooly, zresztą tutaj wam cały czas będzie mm, gdzieś wisiał awatar, co my tutaj dzisiaj tworzymy, Amanda albo też Wooly, to jak jest Wooly, o, to on jest tutaj taki, o, on tutaj tak płacze, on jest taki bardziej przestraszony, więc to by w sumie mogło też pasować. Zszokowany nie, to mi się nie podoba. O, Tiger Chase Fear Face, to pasuje dosyć mega, ponieważ on tutaj ma, widzicie, on jest tutaj tak jakby smutny, ale wydaje mi się, że to będzie lepiej pasowało, więc ja sobie to tutaj od razu kupię i już lecę do was mm, na grę z Robloxa, ponieważ zagramy sobie dzisiaj w Murder Mystery dwa, bo już bardzo dawno w to nie graliśmy i muszę wam powiedzieć, że chciałbym sobie to w to trochę... W ogóle to w to gra ktoś jeszcze? Wydaje mi się, że tak, ponieważ ta gra jest cały czas na topie. sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, więc ja szybko tworzę tutaj serwer. Ile kosztuje? dziesięć? A, tam lecimy, dobra. Wy mnie się zawsze pytaliście, jak do ciebie dołączyć na Robloxie. Otóż musicie wbić do mnie na Discorda. Ja już wam pokazuję, gdzie to jest. Wchodzicie na mój obojętnie jaki odcinek, czy to jest juniorski, czy to jest juniorski dwa zero, czy też trzy zero.
Klikacie tutaj, pokaż więcej i dajecie tutaj, widzicie, horrorek na wieczorek, gram w gry, bla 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 i tutaj macie Discord. I jak klikniecie tutaj, to wtedy wam się pojawi e, Discord. Już wam pokazuję, gdzie mam tego Discorda. Pojawi wam się Discord, schodzicie tutaj na dół na czatowanie. Korytarz jest to główny, e, główne miejsce do rozmów. Możecie też tutaj pytania do juniora, natomiast tutaj macie też Roblox. Wchodzicie tutaj, jak sami widzicie, ja właśnie w tym momencie, dziś o jedenastej czterdzieści, jest jedenasta czterdzieści, właśnie w tym momencie wysłałem linka i czekam, aż wbijecie. Ale ja nie wiem, dlaczego ja tej mojej twarzy nie mam założonej. Co jest grane? Ej, nie, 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 bo ja muszę, ja muszę się jeszcze przebrać. Ja nie wiem w ogóle, co teraz się stało, ale ja się teraz muszę przebrać. Ja teraz zrobię sobie reset charakter. W ogóle zmienił się dźwięk, już nie ma uff, tylko jest jakieś uff. I zobaczcie, jak ja teraz wyglądam. Dobra, dosyć dużo osób już tutaj wbiło. Jest Tymek, Kupson, Shadowlight, Elite, M L K, Wojo trzydzieści dziewięć, Filipocet, Jakub Jagoc, Tymonix, Otak, dziwna nazwa, Bartek, It's Princess's Cake, to jesteśmy my, to jest konto mojej córki i Meterek. Okej, dobra, zagrajmy sobie parę rundek w Murder Mystery. <gasps> Oh my god, to jest idealnie, moi drodzy, Amanda mnie zhakowała i Willy. I tak się stało, że jestem mordercą zaraz na pierwszej grze, widzicie? Ja się niby teraz tak boję, że, że to niby nie jestem ja, wiecie, o co chodzi? Ja widzę, że on tutaj jakieś ślady zostawia. Wydaje mi się, że za chwileczkę do mnie tutaj ktoś podejdzie. O nie, ja się go tutaj boję, ja się go tutaj boję. Czekajcie, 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 bo on tutaj, tutaj idzie kolejna osoba. Ja muszę zobaczyć, kto jest e, tutaj em, szeryfem, ale muszę wam powiedzieć, że to jest taka troszeczkę e, głupia sytuacja, nie? Bo tam jest dwóch, ja nie chcę, żeby tam dwóch było. Ale byśmy mogli zrobić coś takiego, pa. Dobra? Melee kill. Zabiliśmy go. I tam ktoś stoi. O, czy on jest szeryfem? Bo wydaje mi się, że tam stoi szeryf, więc taka troszeczkę lipa, muszę wam powiedzieć. Taka troszeczkę lipa. Gdzieś tam szeryf stoi. Dobra. On tam chyba chodzi, z tego co mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Dobra, idzie. Uwaga. No zabijaj go! Oh my god, w najgorszym miejscu. W najgorszym miejscu pozabijałem tutaj ludzi. Wiecie dlaczego? Bo już widzę, że na Discordzie pisz-, piszecie, że, że to ja jestem. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Melee kill! Rzucaj w niego! O nie! Oh my god! Prosto dostałem! Ja nie wytrzymam! Już, bo wy już piszecie u mnie na Discordzie, że Junior jest tym, to ten... To ta owca jest murder! Dobra, lecimy z kolejną rundą. <laughs> Stoi na głowie i robi breakdance'a. Muszę wam powiedzieć, że to jest po prostu masakra. Myślałem, że znowu będę mordercą, albo przynajmniej szeryfem, ale niestety... O, kto tutaj stoi? Kto tutaj stoi? O, ja widzę, że ktoś tutaj fajnie sobie podskakuje. Ale no dobra, przejdźmy może tu. Czy, czy w tej grze się już tutaj tych pieniążków nie zbiera? Bo kiedyś się tutaj te pieniążki zbierało, żeby sobie kupować jakieś różne itemki. Natomiast teraz widzę, że... O, ja jest...
Dziewczynka tutaj przyszła, no. To jest w ogóle fajna mapa, ponieważ mi się ta mapa kojarzy z Brasztubem, jak sobie graliśmy, gdzie Brasztub był u góry i Brasztub strzelał... Brasztub strzelał z góry. O, o. Znowu tutaj za mną wszyscy idą. <laughs> Oh my god! Oh my god! No, jeszcze Fortnite'a będzie tańczyć? Dobra, kim teraz jesteś? Innocent. No nie, ten tutaj dalej tańcuje. Ja od niego odchodzę, bo on na pewno będzie murderem. Czy ja mogę... Nie, nie mogę tutaj przejść, ale bez sens. On tutaj cały... O nie, ja tobie też nie ufam! Ja tobie też nie ufam. W ogóle teraz nie ma pieniążków, tylko jest survival exp. Czyli im dłużej chodzimy, no tym więcej dostajemy expa, ale wydaje mi się, że któryś... O, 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 o. On tam wszystkich zabija! On tam wszystkich po kolei zabija. To jest aż niemożliwe.
To.
No nie wiem właśnie, no ktoś tam chodzi i zabija. Nikt jeszcze nie wie kto. On pewnie gdzieś tutaj będzie stał za rogiem. Nie no, nie ma tutaj nikogo, okej. Może tu będzie, tutaj też nikt... On gdzieś... Oh my... Oh my god! Udało się. Let's go!
Kim jesteś?
Czemu jestem teraz takim czarnym? Ej, Amanda zhakowała mi konto. Jestem teraz taki mega czarny. Ty to widzisz, co teraz się stało? No nie, no znowu jestem innocent, ale dlaczego jestem czarny? <laughs> Czy oni już mi zbanowali moje te, jak to się mówi, moje skiny i w ogóle wszystko? Przecież to jest bez sensu, no. Czy ty jesteś mordercą? O, już ktoś tam kogoś zabija. A czy mogę tutaj wskoczyć na ten, na dach? Da się tu jakoś wskoczyć? Nie, no nie da się tu wskoczyć. Dlaczego się tutaj wskoczyć nie da? Ty no, gdzie jest ten, gdzie jest ten morderca? O, gdzieś tutaj szeryf strzela. Wydaje mi się, że... O! O, tu był morderca! Oh my god! Dobra, kim teraz będziemy? A. Czekaj, bo wszyscy tutaj są. Jak tutaj morderca za chwileczkę przyjdzie, to on nas wszystkich zabije, nie? Ja już wpisuję. Where is the murderer? Oh my... <laughs> Oh my god! Wszystkich naraz zabił! Dobra, kim teraz będziemy? Proszę! Oh my god! Dziękuję, moje modły zostały wysłuchane. Ja się teraz z wszystkimi muszę spotkać. Ja im teraz piszę, że e, może sobie zrobimy wszyscy razem zdjęcie.
Maćki tam sił.
<laughs> Widziałaś tego tutaj? Okej, patrzcie, wszyscy są. I patrzcie teraz to, pa. <laughs> Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Maćki?
Widziałaś to? Patrz tego tu jeszcze. <laughs> Nie umiem go zabić! Dlaczego go nie umiem zabić? Oh my god, let's go! <laughs> Murder has won! Dobrze, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Robloxa, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Mam nadzieję, że zostanie się na dłużej. No i widzę was w następnym video. Na razie, cześć!